Krzysztof Magiera, prezes firmy Sfera Sportu. Krzysztof Magiera to wizjoner branży eventowej. Wszystkie wydarzenia organizowane przez Sferę Sportu są jego autorstwa. Jak przyznaje nominowany, tak było od zawsze. W pierwszych latach działalności firmy to on pozyskiwał fundusze na rozwój przedsiębiorstwa, zabiegał o nowych partnerów i klientów. Z czasem zbudował zespół zaufanych współpracowników, którzy z powodzeniem urzeczywistniają wszystkie wizje szefa. Krzysztof Magiera nie osiada na laurach. Wciąż tworzy nowe wydarzenia, rozwijając jednocześnie te już istniejące, a wszystkie w opinii klientów są innowacyjne, rozwojowe i przykuwające uwagę. Sfera Sportu zajmuje się organizacją wydarzeń muzycznych i promujących sporty ekstremalne. Jako pierwsza w Polsce zorganizowała rundę Pucharu Świata w dirt jumpingu. Z sukcesami realizuje też projekt muzyczny The Legend Festival. Dodatkowo firma prowadzi Fundację Sfera oraz klub sportowy Go Bike Pro na terenie miasta Rybnika, angażując się w działania z zakresu profilaktyki bezpieczeństwa dzięki akcji Zakładaj Kask.
Te plany sięgają kilku lat do przodu, systematycznie próbujemy realizować, to nam wychodzi, czego przykładem właśnie jest na rozwój naszej firmy, gdzie zaczynaliśmy od małych imprez, a teraz jesteśmy jedną z większych agencji, można powiedzieć, na Śląsku, jedną z czołowych związanych ze sportem w całej Polsce.